Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny A B C D S, którego krawędź boczna ma długość sześć. Zobacz rysunek. Ściana boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, którego tangens jest równy pierwiastek z siedmiu. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Na początku zapiszmy wzór na objętość. jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Jak obliczyć podstawę i wysokość? Zaznaczmy wysokość na zielono oraz na czerwono wysokość ściany bocznej. Jeżeli z góry promienie słoneczne by świeciły, to taki czerwony kij, który jest wysokością ściany, rzuci nam cień na podstawę kwadratową w postaci takiego odcinka. I powstał nam tutaj taki trójkąt prostokątny. I kąt nachylenia tej ściany do podstawy jest równy alfa, a my tangens alfa mamy. To jest pierwiastek z siedmiu. Wierzchołki jeszcze oznaczmy E i F oraz zaznaczmy wspomniany tangens alfa. To jest pierwiastek z siedmiu. W jaki sposób wykorzystać tangens alfa? Tangens alfa jest to stosunek tego zielonego boku do niebieskiego, czyli przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do przyprostokątnej przy kącie. Pierwiastek z siedmiu mam ochotę rozpisać jako pierwiastek z siedmiu x przez jeden x. Rozumiesz, x się skracają i z powrotem byś otrzymał tę oto liczbę. Ale taki oto zapis możemy umieścić na naszym trójkącie. Zielona wysokość to jest właśnie przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta, a jeden x to przyprostokątna przy kącie. Widzisz, to jest taki oto trójkąt z podanymi bokami w postaci stosunku. Teraz chciałbym, żebyś zauważył, że odcinek E F jest dwa razy mniejszy niż A B. No bo gdybyś e, odcinek E F przedłużył w lewą stronę, to z drugiej strony miałbyś takiego samego x, czyli cały bok A B i B C to jest po prostu dwa x. Będzie nam jeszcze potrzebny wzór na przekątną w kwadracie, ponieważ tutaj mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny, podstawa to kwadrat. I zauważ, skoro my mamy już bok naszego kwadratu dwa x, dwa x, no to możemy tutaj wstawić dwa x i otrzymać przekątną. Cała przekątna A C to jest dwa x pierwiastek z dwóch, ale odcinek E C to jest połowa tej przekątnej, więc połowa tego to jest x pierwiastek z dwóch.
No właśnie, tutaj mamy x pierwiastek z dwóch. I powstał nam kolejny trójkąt wewnątrz ostrosłupa. Narysujmy go może na zewnątrz i zauważ, tutaj pionowo masz zieloną wysokość, x pierwiastek z siedmiu. Tutaj na dole to jest odcinek E C, no to mamy x pierwiastek z dwóch, a krawędź jest równa sześć. Jest to trójkąt prostokątny, więc możemy tutaj zastosować twierdzenie Pitagorasa. Więc bierzemy przyprostokątne, dodajemy z kwadratami, równa się przeciwprostokątna do kwadratu. Kwadraty z pierwiastkami się skracają, czyli otrzymamy tutaj siedem x kwadrat, dodać dwa x kwadrat równa się trzydzieści sześć. Dodajemy x, dziewięć x kwadrat równa się trzydzieści sześć. Po podzieleniu trzydzieści sześć na dziewięć otrzymujemy, że x kwadrat to cztery. X musi być dodatni, ponieważ ten odcinek nie może być ujemny, więc rozwiązaniem takiego równania jest tylko dwójka. Już odpowiedź minus dwa pomijamy, bo nie odpowiada warunkom zadania. No i teraz tę dwójkę należy wstawić do naszego rysunku. Widzisz? Mamy x dwa, czyli tutaj był x, to wstawiamy po prostu dwójkę, no to cały bok będzie cztery. No i teraz możemy przejść do obliczenia wysokości. Cała wysokość to jest x pierwiastek z siedmiu, czyli dwa pierwiastki z siedmiu. Wzór na objętość już znamy. To wstawiamy. jedna trzecia to jedna trzecia. Pole podstawy to jest pole kwadracika cztery razy cztery. Może w pamięci od razu napiszmy szesnaście. Wysokość wyżej jest obliczona. No i widzimy, że tu nic się nie skróci, więc dwa razy szesnaście to w liczniku trzydzieści dwa, pierwiastek z siedmiu przez trzy. To jest szukana objętość naszego ostrosłupa. Czasami można dopisać w nawiasach kwadratowych j do trzeciej, czyli jednostki sześcienne, bo w zadaniu nie ma żadnych jednostek.